Dzisiaj zrobię jeszcze jeden test na spalanie naszej szóstki. Tu już mam zaorany hektar i zaraz wam wszystko opowiem, jak, jakie wyszło tutaj spalanie. Yy, I tak, zaraz wam pokażę, jaka głębokość. Yy, dla tych, co nie wiedzą, dwanaście, Ursus dwanaście dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia. Do tego Lemken czteroskibowy, obrotowy, Opal sto dziesięć. No tutaj akurat nie pokazuje jakieś takie dwadzieścia trzy centymetry. dwadzieścia trzy centymetry. Więc, ale dzięki temu płyciej mogę głęboszować. Tam jak tam dalej jak mierzyłem, to wychodziło dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i gdzie niegdzie, ale przeważnie dwadzieścia dwa. Teraz tak, ile mi tutaj zajęło to? Yy, zacząłem o dziesiątej czterdzieści, tam kawałeczek od miedzy oczywiście, i skończyłem jedenasta pięćdziesiąt, czyli godzina, godzina dziesięć, jeden hektar. Yy, spalił trzynaście i pół. Dobry wynik. Tylko tak, tutaj bez poprzeczek było. Na tamtym małym polu były poprzeczki. Tutaj jeszcze na tym naszym drugim, tutaj bo taka jest L K. Tutaj jeszcze sobie nawracałem, czyli bez zatrzymywania i w tra- tam dojeżdżałem do drogi. Na końcu pola dojeżdżałem, wjeżdżałem na drogę, wsteczny, obracałem. dwa i pół hektara. Obroty, na jakich orałem, to między tysiąc dziewięćset a dwa tysiące. Słomy na hektar gdzieś myślę około czterech, może pięciu ton e, po ścięciu zostało. Do tego obornik dwadzieścia osiem ton. Jeden hektar wyszedł mi w godzinę dziesięć. Teraz spalanie. Spalanie wyszło na poziomie trzynastu i pół litra na hektar. A teraz to już wszystko i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, tymczasem.